Cześć, siemanko, z tej strony Devilfruit, witam Was w tym informacyjnym odcinku. A więc stało się, Blizzard zapowiedział nową przygodę w Hearthstone, jest to Czarna Góra Blackrock Mountain, którym głównym, że tak powiem, zarysem są smoki, krasnoludy, żywiołaki ognia. Będzie dokładnie tak samo wyglądało jak wcześniejsza przygoda w Hearthstone Naxxramas. Będziemy mieli dodane do gry 31 kart, które będziemy z kolejnym tygodniem otrzymywać po przejściu danego skrzydła. W skrzydłach oczywiście będziemy pokonywać bossów, za które będziemy dostawać karty. Jest informacja, że karty po udostępnieniu skrzydła trafią na arenę jako karty ogólnodostępne dla wszystkich. I przejdźmy może do omówienia po kolei aspektów. Jeżeli chodzi o cenę tego, mam informację, że będzie dokładnie wyglądało to tak samo jak wcześniej Naxxramas, czyli albo kupujemy to za 700 zł jedno skrzydło lub też 5 skrzydeł łącznie za 22 eurosy. Dodatkowo pojawił się trochę ciekawy dodatek, bo dla osób, które skorzystają z preordera, który się pojawi już od 19-20 marca, będzie możliwość uzyskania rewersu dodatkowego, tylko dla osób, które skorzystają z tego preordera. Więc jeżeli ktoś już z góry wie, że nie będzie miał golda, a planuje zakup, to lepiej sobie od razu kupić preorder i lansować się ciekawym rewersem. Dodatkowo oczywiście został też udostępniony kolejny Battleground, kolejna plansza, mnóstwo klikadeł będzie, jak widzicie, klimat zostaje zachowany w tych granicach takiej lawy, jak to Blackrock Mountain wygląda. I oczywiście, co najważniejsze, zostało nam pokazane pierwszych 5 kart, które tutaj postaram się na krótko omówić. Na początek mamy Dark Iron Skulkera. 5 many kosztuje 4 na 3, ale Battlecry deal 2 damage to all undamaged enemy minions. Czyli w momencie wchodzi do gry, zadaje 2 punkty obrażeń stworom, które nie są zranione. Karta dobra przeciwko agrodekom. Powiedzmy, że przeciwnik gra z deckiem, my w piątej turze mu to zagrywamy, to powinno mu zniszczyć większość stołu. Tym bardziej, że jeżeli gramy Rogue'em, to gramy na pewno czary obszarowe, czy to rozwalenie broni, czy Fan of Knives. Powiedzmy, użyjemy przy preparacji Fan of Knives, zadajemy jeden punkt, w sensie tak, zagrywamy krasnoluda, on zadaje 2 punkty obrażeń. Kolejno Fan of Knives i mamy tych punktów obrażeń 3. Na agresywne deki jak najbardziej jest to możliwe, natomiast wydaje mi się, że może być problem z tym, że jego koszt jest za duży i czekanie do piątej tury na wyczyszczenie stołu będzie po prostu za późno. Po prostu za późno uzyskamy ten efekt wyczyszczenia, który i tak za te 2 punkty obrażeń nie jesteśmy w stanie wyczyścić większości stworów przeciwnika, będziemy musieli się raz jeszcze namęczyć. Wydaje mi się, że po prostu nadal pozostanie rozwiązaniem to, że po prostu będziemy starać się rozwalić broń i zniszczyć stwory, co jest łatwiejsze do osiągnięcia niż czekanie do piątej tury na zagranie krasnoluda, który i tak będzie wymagał że tak powiem, będzie wymagane to, żebyśmy coś jeszcze zrobili, żeby ten stwór dobić. Więc jak dla mnie stworek ciekawy, ale nie wydaje mi się, żeby w jakikolwiek sposób trafił do gry. Kolejnym stworem jest Grim Patron. Tutaj bardzo ciekawy stwór. Whenever this minion survives damage, summon another Grim Patron. Czyli jeżeli dostanie damage'a, tworzy nam kolejnego Grim Patrona i ten Grim Patron, jak dostanie damage'a, to też tworzy kolejnego. Pozwala nam to takie tworzyć niesamowitą ilość klonów. Problem w tym karcie jest to, że ona kosztuje 5 many. Ok, powiedzmy, że zagramy sobie w piątej turze Go i Whirlwind, to mamy stwora 3 na 2 i stwora 3 na 3 za 5 many. Możemy to powtórzyć w kolejnych turach, powiedzmy w siódmej turze zagrać dwa Whirlwindy i nam powstanie grupka tych Grim Patronów. Tyle, że w granicach piątej tury większość klas ma w jakiś sposób możliwość usunięcia tych Grim Patronów jedną kartą. Powiedzmy, czy to jest kapłan Holinową, czy to jest kapłan przy użyciu Świętej Bomby, jest to Warlock, który może użyć Hellfire, może użyć Wojownik Brawla. Jest bardzo dużo możliwości, żeby sobie poradzić z tym zagraniem. Więc naprawdę muszą być zachowane bardzo specyficzne warunki, żeby ten Grim Patron się tak rósł, żeby nam wygrał grę. Inaczej to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię areny, bo na kwestię areny on może bardziej namieszać, bo powiedzmy wystawiony za stworem z prowokacją, na przykład w przypadku maga, możemy co turę rozmnażać tego Grim Patrona i to naprawdę może się wyjść spod kontroli. Natomiast no, ciężko mi wydaje, nie widzę tego w grze rankingowej, gdzie przy okolicach piątej tury stu klasy mają odpowiedzi na to i to bardzo łatwe odpowiedzi. I wydaje mi się, że może powstać kilka takich fajnych decków w sensie dla zabawy, ale raczej nie widzę to jako strategię, która będzie miała realny wpływ na metę. To tyle, jeżeli chodzi o tym Grim Patronie. Kolejna karta, Hungry Dragon, smok, świetnie. Za 4 many 5 na 6, Battle Cry, czyli przy wejściu summonuje randomowego stwora o koszcie 1. Wisp, Flame Imp. Najlepszy chyba będzie, jeżeli przeciwnik otrzyma Flame Impa lub też otrzyma Zombie Chowa, ewentualnie Dust Devila, który ma Windfury i może zaatakować 2 razy za 3, czyli to jest 6 obrażeń. Powiedzmy, że okej. Mamy dobrego stwora, natomiast jak przeciwnik dostanie stwora powiedzmy 2 na 1, to jest ok. Jak dostanie Dust Devila, to jest trochę groźnie, bo zobaczcie, my zagrywamy tego stwora i przeciwnik ma całą turę, czy powiedzmy on ma, dajmy na to też 4 albo 5 many w tym momencie, czyli dostaje stwora, który jest za 1 many i jest to powiedzmy stwór 2 na 1. W większości przypadków będzie to stwór 2 na 1.
Powiedzmy, szaman rzuci na niego heksa, zabije go tym stworem i ma kartę w stosunku 1 do 1, plus jeszcze ma stwora. Więc wszystko jest zależne od tego, jaką będzie miał przeciwnik na niego odpowiedź. Powiedzmy, gramy na kapłana, wystawimy tego stwora, kapłan go zabije jedną kartą, a ma jeszcze stwora 1 na 1, więc jest to bardzo ryzykowne. Wydaje mi się, że jest to dobra karta dla druida, ewentualnie dla kapłana. Dla druida dlatego, że może go wystawić sobie od razu, powiedzmy, w drugiej turze lub też nawet w pierwszej i zyskać tym przewagę, bo przeciwnik w drugiej turze nie jest w stanie od razu wykorzystać tej przewagi, w sensie nie jest w stanie go tak łatwo zabić, tego Hungry Dragona, bo nie ma takich czarów za dwa many, które by go sprzątnęły po prostu. To tyle. Jest to karta ciekawa, na pewno zobaczymy ją w grze. Właśnie na druidach, kapłanach. Tyle, jeżeli chodzi o omówienie tej karty na początek. I kolejna karta, Blackwing Technician, zatrzymany 2 na 4, Battlecry, if you are holding a dragon, gain 1 plus 1, czyli w momencie, jak mamy smoka na ręce i wystawiamy tą kreaturę, ona jest 1 plus 1, czyli zatrzymany 3 na 5, całkiem nieźle jak dla mnie. Więc jak najbardziej w decku opartym na smokach może się sprawdzić. No, bez smoków to nie ma sensu, bo zatrzymane 2 na 4 to jest takie mech, wiecie, są lepsze karty zatrzymane do grania, ale jak najbardziej w decku opartym na smokach ciekawe rozwiązanie. No i najbardziej ciekawa pokazana karta legendarna z pierwszego skrzydła, czyli Rend Blackhand za 7 many, stwór 8 na 4 z efektem Battlecry. If you are holding a dragon, destroy a legendary minion. To jest kontra na wrogie legendy. Natomiast ta kontra jest bardzo trudna jak dla mnie do osiągnięcia. Z tego względu, że musimy po pierwsze mieć smoka, musimy mieć smoka w ręce, to jest pierwszy efekt. Musimy mieć tą kartę jeszcze, <laughs> żeby ją zagrać. Przeciwnik musi mieć legendę, żeby to się w ogóle opłacało zagrać. Powiedzmy, jeżeli to jest Sylvanas, no to nie chcemy tego zagrywać. Chociaż to zależy, jak to będzie działało. Wydaje mi się, że czy to będzie działało na zasadzie, że wpierw wchodzi Battlecry, czy wpierw zginie Sylvanas, a później wejdzie ten Rend. Więc tak to będzie ok. Natomiast naprawdę bardzo ciężko zachować te specyficzne warunki, żeby to skontrolować jakąś legendę przeciwnika. Natomiast jeżeli to zrobimy, to naprawdę uzyskamy bardzo ciekawy efekt. Natomiast te 4 życia, no to jest mało. No, ginie od Frostbolta i Hero Power, ginie od dużej ilości czarów, więc jakby jedyną wartością jest to, że zabijemy tą legendę bez straty naszej karty, ale przeciwnik i tak sobie z nim łatwo poradzi. Wydaje mi się, że raczej nie powinno to zastąpić naszego starego Big Game Huntera, a czy to może być jako ciekawy dodatek do talii na smoka, natomiast nie widzę go granej w innej talii niż talii na smokach, ponieważ Dołożenie do decku smoka tylko po to, żeby ta karta działała, jest całkowicie bez sensu i nie sprawdzi się. To tyle, jeżeli chodzi o omówienie tych kart, które się pojawiły. Mam nadzieję, że cieszycie się na ten dodatek tak samo jak ja, który pojawi się już w kwietniu, bo już zapowiedziano jest, że pojawi się w kwietniu, więc trzeba czekać po prostu na kolejne spoilery, na kolejne informacje i na pokazanie nam kolejnych kart. Dajcie znać, czy taki materiał Wam się podobał, czy chcecie zobaczyć więcej materiałów z nadchodzącego dodatku w taki właśnie sposób, takiego krótkiego omówienia i zebrania wszelkich informacji. A ja lecę. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, komentujcie i zapraszam też na Facebooka, gdzie będę wrzucał materiały odnośnie tego nowego dodatku. Elo!